Polska Spółka Gazownictwa jest największym w Europie operatorem systemu dystrybucyjnego gazu, zarządzającym ponad stu dziewięćdziesięcioma tysiącami kilometrów sieci gazowej. P S G stale inwestuje w rozbudowę i modernizację sieci gazowej oraz utrzymanie jej niezawodności. Corocznym efektem realizacji planu inwestycyjnego jest budowa oraz modernizacja gazociągów o łącznej długości około dwa tysiące sześćset kilometrów. P S G buduje też rocznie ponad pięćdziesiąt tysięcy przyłączy gazowych o łącznej długości ponad pół tysiąca kilometrów. Skuteczna realizacja tak dużych inwestycji liniowych jest ogromnym wyzwaniem organizacyjnym oraz prawnym nie tylko dla spółki. Realizacja prac budowlanych jest możliwa dzięki zaangażowaniu do współpracy licznych biur projektowych oraz firm wykonawczych i dostawców. Niezbędna jest również pomoc urzędów administracji państwowej, właścicieli nieruchomości, zarządców dróg oraz wielu innych podmiotów i instytucji. Po wyłonieniu wykonawcy dokumentacji projektowej rozpoczynają się prace związane z zaprojektowaniem infrastruktury i uzyskaniem pozwolenia na budowę. Przed rozpoczęciem właściwych prac projektowych wskazany zostaje ogólny przebieg trasy gazociągu bądź lokalizacja obiektu. Projektant przeprowadza też wizję w terenie, aby sprawdzić realne możliwości lokalizacji infrastruktury, a po jej zakończeniu weryfikuje całą trasę pod kątem środowiskowym, planistycznym i własnościowym. Po wybraniu trasy budowy gazociągu jej przebieg jest uzgadniany z właścicielami nieruchomości, przez które ma zostać poprowadzony, oraz zarządcami infrastruktury kolidującej z planowanym gazociągiem. Konieczne jest także uzyskanie wymaganych decyzji administracyjnych. Po uzyskaniu pozwolenia na budowę oraz uzgodnieniu warunków realizacji prac z właścicielem nieruchomości, na której ma zostać wybudowana sieć gazowa, można rozpocząć wykonywanie robót. Prace rozpoczynają się od zorganizowania zaplecza budowy oraz wytyczenia przez geodetę przebiegu sieci gazowej. Po wykonaniu odhumusowania, czyli zebraniu urodzajnej warstwy gruntu, wykonywany jest wykop liniowy, w którym zostanie ułożony gazociąg. W zależności od ciśnienia gazu rurociągi mogą być stalowe lub polietylenowe, łączone odpowiednio przez spawanie lub zgrzewanie. Po przygotowaniu dna wykopu gazociąg zostaje ułożony i zasypany. By zapewnić bezpieczeństwo, prace budowlane są kontrolowane na każdym ich etapie. Kluczowym elementem jest wykonanie próby ciśnieniowej. W terenach zurbanizowanych, przy skrzyżowaniach z infrastrukturą drogową oraz w miejscach, gdzie nie można wykonać wykopu otwartego, stosowane są metody bezwykopowe, czyli przeciski oraz przewierty sterowane.
Po zakończeniu prac przywracamy wygląd terenu do stanu sprzed rozpoczęcia budowy. Przyłącza gazowe są podłączane do czynnej sieci gazowej dopiero po odbiorze technicznym. Teraz już wystarczy, by odbiorcy wykonali instalację wewnętrzną, zamontowali kocioł gazowy oraz inne urządzenia w domu.